Siemaneczko, z tej strony Czerwony Pingwin, dzisiaj z Leszkiem, uczestnikiem i finalistą Wrocławia. Jesteśmy w burgerze nocą, jestem tutaj drugi raz. Wcześniej niestety nie było tego mocniejszego burgera. A dzisiaj mamy killera. Cieszysz się?
Bardzo.
Bardzo się kolega cieszy. E,
Marzyłem o tym, żeby go zjeść. Od dzieciństwa.
e, zasady są takie, że mamy piętnaście minut na zjedzenie. Wbrew pozorom w tym lokalu można przepijać, gdzie my chyba nie będziemy się w to bawić, bo można.
No, nie przygotowaliśmy picia, także na odważnie.
O dziwo dwóch fighterów M M A to było, mam na myśli Bestię i kogoś jeszcze więcej. No ale trudno. Yy, no i co, będziemy jeść burgera, nie? Co? Aha, to piętnaście minut. To, no ja też mam stoper. To jesteś tam ogólnie ready? Też jestem ready. I jak co, zjemy, to nie płacimy za burgera, tak? Jakoś...
Tak, dokładnie.
No, no to więc...
Wieczna sława.
trzy, cztery i zaczynamy z czasem.
Czekaj, to już niech pani też ma stoper ustawiony.
Ma pani stoper tutaj? Ja mówię trzy, cztery, załączamy, tak?
Tak, załączamy.
To trzy, cztery.
Dobra.
Dzień dobry.
Dobry. Ja zamawiałem dwa wege i...
Mój środek piecze.
Szklanka mówisz? Bardzo duże skupienie w lokalu, nikt się nie odzywa.
Żeby nie przeszkadzać.
Nie w razie czego reanimować.
Tu jeszcze trochę burgerem zostało.
No, chyba się udało.
Jeszcze trochę.
Można popijać, przypominam.
No.
Może przerwa?
A.
To dla mięczaków przebijemy.
Dokładnie. Chociaż zaczyna się rozkręcać.
Sobie idą.
No, trzy minuty jeszcze nie minęły.
O ja.
Trochę dodatku zostało. Będzie zaliczone, czy bardziej tutaj wchodzić w niego?
Słucham? Nie, nie, już naprawdę możemy chyba zaliczyć.
Dziękuję.
A ja się nie śpieszę.
A kolega się nie śpieszy.
Już się delektuję.
Jest ostry, dość smaczny.
Mhm.
Znaczy był.
Nie jest wcale dużo ostrzejszy od, od tego killera z Pasibusa, co był w tym roku.
Tak? No, robi się cieplej na pewno, nie?
Chciałem tego.
No też ostrość chyba równomierna wszędzie, nie? Była. Macie teraz aftera. Bez mleka u mnie. Chociaż czuć go, nie?
Ja wolę takie rzeczy załatwiać czasem na szybko.
Eee.
Jak?
To jest okej.
Może serwetki podać?
Ja się wzruszam.
Ale
Słucham?
pytałem, wysmażone
E,
Pytałem, nie
jest, spoko. Miał być...
I pytałem, nie, nie, nie doszło?
Tak, a to ci nie, nie, nie weszło. Miał być bez cebuli.
Nie wiem, ile jadłem, ale trzeba się uspokoić lekko.
No już coraz mniej smaczny jest.
Aha.
Na czasie już jednak wchodzi ta...
Ja nie będę go owijał w bawełnę. Można śmietana. Jest ostra, zejdzie mi ta ostrość z twarzy.
Ja tego sosu trochę ściągnę, żeby za dużo nie zostawiać, bo to tak trochę lipa.
No ale wezmę. Dziękuję. Nie wiem do końca, ile jest afterburn teraz wychodzi.
Ile tam czasu jeszcze jest?
sześć minut, sześć minut mija.
Nie gadaj, tylko jedz.
Sześć minut minęło.
Nie, spoko.
Także jest na spokojnie. To jest chyba coraz gorzej też.
Ostrość schodzi fajnie w dół teraz. Już, nie, już powoli się kończy. Możecie zobaczyć, jak to potem blokuje.
<laughs>
Dwa, dwa rodzaje jedzenia, jeden na szybko, a drugi na wolno.
Mnie boli bardziej. <laughs>
Ciebie boli bardziej. Ja wypiłem teraz tą trzydziestkę, ale to ostrość będzie wracać cały czas.
Bez ekstraktu można byłoby jeść dłużej i się nie bawić, ale... Znaczy i się bawić.
Z ekstraktem też można, jak widać. <laughs>
O.
Mówię, no nie chcę zostawiać za dużo tego na papierze.
Ja ekstraktowe sos, sosy wolę załatwiać na szybko. Łzy radości.
O.
O, osiem czterdzieści dwa. Sobie nie popatrzałem.
No jest mokry papier.
Ej, przynajmniej nie był suchy, nie?
No, sałaty kawałek został.
O, ja jestem po... Dzień wcześniej jadłem dwa i pół kilo jedzenia plus loda u Kapsla. Będziecie mogli zobaczyć, jak to wyglądało dzień wcześniej. Więc nie byłem głodny. A co?
Ja w przeciwieństwie do Damiana też po dobrym śniadaniu, nie na pusty żołądek, żeby nie biegać potem w krzaki i opróżniać szybko brzucha.
O!
Także z podkładem. Ostry.
Chwilę możemy jeszcze przeczekać, nie?
No, ostry.
Ostry jest, ostry. W smaku, chociaż jadłem go, łykałem, znaczy łykałem, jadłem go na szybko. E, był w smaku dobry. Nie było czuć tylko ekstraktu, nie tylko. No. Parę sekund. Wiesz, ja już po śmietanie, to już tak fajnie. Endorfiny się załączają u mnie.
Za chwilę.
No.
Mało czkawki jak na mnie.
No, ja nie miałem nic jak zacząłem, nie?
Huh.
No, można polecić lokal.
No, dobra, dobry burger.
Przyna- przynajmniej dobrze, że się nie ukrywają, że dają dziewiątkę i tak to powinno wyglądać.
Dobry, smaczny, ostry burger.
No.
Nie jest przepaskudzony tak, że jest niejadalny, sama gorycz, tylko sam ekstrakt, nie ma smaku.
No. Tak.
Ma smak. O, czuję dokładnie, zaczyna mi adrenalina i endorfinki wchodzić. Zaczyna mro- mrowić głowa. Delikatnie ręce.
Dobre jest.
Dobre, całkiem dobre. To co?
No kończymy, no to co? To będziemy siedzieć i się patrzeć na puste talerze.
Kurczę, szko szkoda, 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 że nie jadłeś, szkoda, że nie jadłeś maczety.
Drugiego nie bierzemy. <laughs>
Moim zdaniem maczeta szybciej wchodziła i od razu, wiesz, yy, mrowienie się zaczynało na maczecie. Więc ja mogę oficjalnie powiedzieć, że do samej maczety, chociaż tam jest afterburn dwadzieścia minut, nie?
Szkoda.
No, brakuje moim zdaniem trochę, bo jadłem już tam.
Ale szkoda, że ty nie, nie jadłeś Spasibusa tego killera tej wersji tegorocznej.
No, może, następ, może następnym razem.
Podobny był. Podobny był do tego.
Więc co, widzimy się następnym razem, dzięki za oglądanie, tak to wyglądało w e, nagranie. E, dziękuję i gratuluję Leszkowi, super, że się tutaj pojawił ze mną, przynajmniej mieliście jakiś inny odnośnik niż tylko mnie.
Dzięki. <laughs> No mieszkam piętnaście minut od lokalu, więc głupio by było powiedzieć, że nie dam rady, nie zdążę.
Więc widzimy się na następnym razem i dajcie łapkę w górę dla zasięgu, przyda się.
<laughs>
Dzięki.